Cześć, z tej strony Babanaketo i zapraszam Cię na przepyszne keto frytki z cukinii. Zabieramy się za cukinię i tworzymy kształt frytek. Możecie też w talarki, jak tylko chcecie, byleby później owinąć je boczkiem. Na jedną taką frytkę idzie połowa plasterka boczku. Oczywiście możecie cały plasterek użyć, jak tylko lubicie. Zawijamy, zawijamy i jak tylko będzie wszystko zawinięte, to smażymy na maśle klarowanym. Frytki wykładamy na rozgrzaną patelnię i obracamy z każdej strony. A w międzyczasie robimy sos do frytek, czyli majonez i ostra papryka. Możecie też zrobić sos czosnkowy, ale ja zdecydowanie lubię na ostro. Sos gotowy, frytki gotowe, więc możemy wykładać na talerz. I tak się prezentują nasze ketogeniczne frytki z cukinii w boczku. Ja Wam życzę smacznego, do następnego. Nie zapomnijcie o komentarzu, o łapce w górze, jeśli Wam się podobało oczywiście. No i co? No i pa! A no i oczywiście zapraszam na mój Instagram.